Pokażę Ci, jak przeskalować projekt do kilimu. Mam już nałożoną na ramę osnowę z szerokością pięćdziesiąt jeden centymetrów. Do tego projekt ma osiem centymetrów, czyli pięćdziesiąt jeden podzielić na osiem centymetrów wychodzi około sześć przecinek trzydzieści siedem milimetra. I o tyle razy będę każdą wartość mnożyła. Popatrz, tutaj mam około pięć milimetrów, w takim bądź razie będę robić sześć, nie, przecinek cztery, dlatego że jeśli jest sześć przecinek trzydzieści siedem, to musimy zaokrąglić sześć przecinek cztery, a więc sześć przecinek cztery razy pięć milimetrów wychodzi trzydzieści dwa milimetry. trzydzieści dwa. To będzie ten odcinek. I następnie tutaj, jak mi wychodziło trzy milimetry razy sześć przecinek cztery, będzie około dziewiętnastu milimetrów. I tak przenoszę każdą wartość tutaj, która się pojawia. Oczywiście wszystko jest niestety robione w około milimetra, dlatego że mając sobie osnowę takiej gęstości, czasami wyjdzie, że jedna nitka będzie łapać dwa kolory, a czasami wyjdzie tak, że troszeczkę optycznie zmniejszę w trakcie tkania. I tak to wygląda po wstępnym podliczeniu. Pamiętajcie, że jeśli tutaj te czarne pasy mają łącznie sto dziesięć milimetrów, to musicie sobie te wszystkie wartości dodać, tak żeby nie wyszło Wam za dużo. Dajcie znać, czy ja to wyjaśniłam odpowiednio jasno. Jeśli nie, to koniecznie dajcie znać w komentarzu. Na koniec bonusowy kotek i zrobiony kilim.